Lili się uczy, a Wiki bardziej interesują paznokcie. Dobrze, że pomalowałam na czerwono. No, dawaj. Nie. Przed chwilą pomalowałam. Nie wierzę. To tylko paznokieć. Chcesz moją kolę? Nie przepadam, ale to miłe z twojej strony. Dzięki. Nie ma to jak słodki napój na smutki, co? Zaraz, ten czerwony pasuje do moich paznokci. Chyba mam pomysł, jak temu zaradzić. Najpierw przetnijcie butelkę na pół. O tak. Zdejmijcie dolną część naklejki i odklejcie tę przyklejoną do pozostałej części. Teraz wytnijcie nożyczkami plastikowy krążek. Owińcie plastik ciasno wokół długopisu. Owijajcie, aż będzie do niego przylegał. Gdy nie będzie już czego owijać, zaklejcie taśmą. Wrzućcie do foremki i zalejcie gorącą wodą. Do pełna. Poczekajcie, aż woda wystygnie i wyciągnijcie kawałki plastiku. Odłóżcie foremkę, a plastik natnijcie pionowo. Przekręćcie i zróbcie to samo z drugiej strony. No i proszę, z tych małych kawałeczków będzie wam potrzebny jeden. Weźcie klej do tipsów. Będzie bazą waszych nowych akryli. Połóżcie teraz plastik na paznokcie. I pomalujcie lakierem. Całkiem nieźle wygląda. I nikt się nie domyśli, że to nie są prawdziwe paznokcie. Mało brakowało. Zobacz. Nie ma co, Wiki. Jesteś najlepszą dziewczyną w klasie. Niektóre dziewczyny mają robienie makijażu we krwi. Do momentu, w którym zabiorą się za brwi. Dasz radę, Lili. A może i nie dasz rady. Po rysowaniu i cieniowaniu często osiąga się odwrotny efekt do zamierzonego. O tym mówię. A, a, a psik! Zgubiłaś coś? Zanim oddasz pęsetkę, spróbuj czegoś nowego. Wiecie, że jeśli nałożycie na nią nieco kredki, będzie wam łatwiej obrysować brwi? Patrzcie uważnie. Przyłóżcie do jednego końca i przeciągnijcie na drugą, nie unosząc pęsetki. Zamknijcie pod koniec. Szczotka przytrzyma brwi w liniach. I przy okazji złagodzi ich ostrość. Nieźle. Okej, już mi się nie przyda. Hmm, chyba też tego spróbuję.
Kiedy ta Jessica się tak wyrobiła? Jaka jędrna pupa. Mojej przyda się trochę uwagi. Dobra, do roboty. Przebiorę się tylko. Gotowa? Na tych schodach na pewno spalę trochę kalorii. Jestem silną kobietą. Patrzcie, ludzie. Ostrożnie. No, hej pośladki, how you doing? Miejmy nadzieję, że po tym treningu będziesz miała stalową pupę. Druga seria jest o wiele trudniejsza. Uff, ale ciężko. O Boziu, chyba już nigdy nie wstanę. Muszę się jakoś dowlec. Dobra, sprawdźmy, czy jest lepiej. Wygląda tak samo. Serio. Kurczę. To był najcięższy trening w moim życiu. Może spróbuję czegoś innego. Nikt nie musi wiedzieć. Ciii. Chcecie podkreślić swoje pośladki? Wypchajcie spodnie zamiast robić przysiady. I jeszcze z drugiej strony, żeby nie wyglądało głupio. No układaj się. Gotowe. Hej, jędrne pośladki. Teraz wyglądają lepiej niż tyłek Jessiki. Hmm, ene due rike fake. Okej. Tylko nie zmieszczą mi się tu kosmetyki. Coś tu nie gra. A gdzie dno? Żegnaj, plecaku. Ale muszę mieć dzisiaj wolne ręce. Dobra, mam pomysł. Zamieńcie ulubioną torebkę w plecak. Załóżcie pasek na szyję. Przełóżcie ręce i zarzućcie do tyłu. Ale słodko. Ten kolor mi jednak bardziej pasuje. Prawie zapomniałam. Ups.
Wyglądam naprawdę dobrze. Czego nie mogę powiedzieć o brwiach? Spójrzcie tylko na te kłaki. Aha. Zrobię z nimi porządek. Ty chyba sobie żartujesz. Nie mogę tak wyjść. Kiedy pójdę do kosmetyczki? Muszę wziąć sprawy w swoje ręce.
No już, gładźcie się. Gładźcie się! Wszystko w porządku? A, najgorszy dzień w moim życiu. Ale co? Spójrz na moje brwi. Oj, Bella, dramatyzujesz. Wiesz, że aloes produkuje żel? Masz, spróbuj. Sprawdzi się idealnie. Aloes? Ale jak? Nałóż na brwi. Zobaczysz. Jestem zdesperowana, dobra. Wystarczy nabrać żelu na szczotkę, a potem rozprowadzić po brwiach. Nie zostawi śladów, spokojnie. Tylko pamiętajcie o drugich. Ten aloes jest genialny. Widzicie różnicę? Bo ja tak. Uratowałaś mnie, Betty, dziękuję. I nie muszę kupować żelu do brwi. Pięknie, Bella. Świetny ten aloes.
A tak, wreszcie wieczór nie robienia nic. Kto to może być? Cholerka, kompletnie zapomniałam o randce. O nie, mam wciąż mokre włosy. Boż, no dalej, układajcie się. O nie, skończyła mi się kola. Hej, mam świetny pomysł. Dzięki. Plastikowy kubek na ratunek. Macie mokre włosy? Spróbujcie tego szybkiego sposobu na fryzurę. Postawcie kubek na głowie. Bierzcie pasma włosów i okręcajcie je wokół kubka jedno po drugim. Nie zapomnijcie o wsówkach. Przypniecie nimi włosy na miejscu. I tak dalej. Wszystkie włosy owinięte. Nie zapomnijcie przypiąć ostatniego kosmyka. Na końcu łapcie za suszarkę. I już! Wszystko suche? To wyciągnijcie kubek. Patrzcie, jak loki Amy opadają w idealnych falach. Jejku, od kiedy to jest modelką fryzjerów? Laska, jesteś gotowa na wyjście. Jejku, jak zrobiłaś sobie tę fryzurę? Oj, taka tam sztuczka, nic wielkiego.
Amy, wyglądasz oszałamiająco. Tak, wiem. Idziemy na kolację?
Nareszcie mogę coś przekąsić, umieram z głodu. Co my tu mamy? Nie chcę soli ani pieprzu. Ach, ketchup. Da radę. No dawaj. Ej, no co jest? Na pewno coś jeszcze zostało. Chociaż trochę. Może jak odkręcę korek, to coś wyleci. O nie. Ostatnia kropla wylała się wprost na moją koszulkę, nie wierzę. Ej, zajęte! Lana, to mega ważne. Może woda da radę? Nie. Psia kość. Lana, co robić? Krem do golenia? Warto spróbować, prawda? Następnym razem, gdy przydarzy ci się mały wypadek z ubraniem, posmaruj plamę solidną warstwą kremu do golenia. Dobrze go wetrzyj. Umieść pod bieżącą wodą i spłucz. Pamiętaj, by mocno pocierać plamę, gdy nadmiar pianki już spłynie. Wow, to działa! A jeśli potrzebujesz koszulki na już, wysusz ją suszarką do włosów. Gdyby usuwanie plam było supermocą, byłabyś bohaterką wszystkich dziewczyn Lili. Oto twój krem do golenia. Misja zakończona.